Marka Razer idzie za obowiązującymi trendami i wypuszcza na rynek klawiaturę razer BlackWidow V trzy Mini HyperSpeed, czyli model w formacie sześćdziesiąt pięć procent na autorskich przełącznikach. W zestawie otrzymujemy kabel U S B C o długości dwóch metrów, odbiornik dwa przecinek cztery gigaherca do komunikacji bezprzewodowej, instrukcję obsługi oraz naklejki, a także samą klawiaturę. Razer postanowił dać metalowy czarny plate, który nie ma tendencji do palcowania się i dobrze wpasowuje się w wygląd całej konstrukcji. Niestety sama klawiatura ma otwartą budowę, co negatywnie wpływa na jej brzmienie. W sumie nic nowego, bo większość producentów nadal wybiera takie rozwiązanie, tłumacząc to ładniejszym wyglądem czy łatwiejszym czyszczeniem okruszków. A przecież klawiatury non-float key też potrafią bardzo ładnie wyglądać, a do czyszczenia i tak zdejmuje się nakładki, bo jakby nie było, zawsze pozostaną gdzieś jakieś niezauważone okruszki, jeśli tego nie dokonamy. Pomimo dosyć wysokiej konstrukcji nie zastosowano żadnej podpórki pod nadgarstki oraz takiej nie znajdziemy w opakowaniu. Za to przy całej długości dolnej krawędzi otrzymaliśmy plastik w kolorze butelkowym, który na środku posiada podświetlane logo producenta, zsynchronizowane z całym ekosystemem klawiatury. Żadnych ciekawostek po bokach klawiatury nie znajdziemy, więc przechodząc na tył zauważymy przełącznik trybów pracy. W pozycji środkowej klawiatura jest wyłączona lub będzie działać przewodowo. Możemy przesunąć go w prawo, aby połączyć klawiaturę za pomocą dołączonego odbiornika dwa przecinek cztery gigaherca lub w lewo, aby połączyć się po Bluetooth. Zaraz obok znalazła się dioda informująca o poziomie naładowania urządzenia. Świeci ona na kolor zielony, gdy jest ono naładowane, na żółty, gdy poziom jest niski oraz na czerwono, gdy pulsuje, gdy poziom jest krytyczny. Za poziom krytyczny producent wyznaczył poziom akumulatora poniżej trzech procent. W przypadku korzystania z trybu przewodowego sygnalizacja poziomu naładowania akumulatora jest wyłączona. Rozwiązanie fajne, ale z jednej strony dlaczego akurat z tyłu urządzenia, skoro w to miejsce praktycznie nie patrzymy, a wiele osób nawet nie wyłącza klawiatur, bo one same przechodzą w tryb uśpienia po odejściu z komputera po kilku minutach. Przesuwając się jeszcze nieco do środka znajdziemy złącze U S B C do ładowania klawiatury lub korzystania z niej w trybie przewodowym. Producent dorzuca do zestawu taki kabel o długości dwóch metrów i informuje w instrukcji, że pierwsze ładowanie do pełna może zająć nawet dwie godziny.
Obudowa klawiatury ta po boku oraz na spodzie jest wykonana z tworzywa sztucznego, na którym znajdziemy co ciekawe dwustopniową regulację kąta pochylenia. Producent także oznaczył w bardzo fajny sposób kąt, jaki uzyskamy wybierając którąś z nóżek, a mianowicie mniejsza nóżka daje pochylenie sześciu stopni, a większa dziewięciu. U góry umieszczono typową dla marki Razer zaślepkę, pod którą możemy się spodziewać odbiornika do komunikacji bezprzewodowej. I tak też jest tym razem. Warto wspomnieć, że po sparowaniu klawiatura bardzo, ale to w naprawdę ekspresowym tempie potrafi się połączyć z komputerem. Spód to także cztery jednakowej wielkości stopki antypoślizgowe umieszczone symetrycznie w, na każdym z rogów, które całkiem dają sobie radę. Jest zdecydowanie gorzej, gdy zdecydujemy się na użycie nóżek, które pomimo posiadania na sobie stopek, to i tak no niestety klawiaturę z bardzo dużą łatwością poruszać po biurku możemy. Razer zawsze designersko podchodzi do swoich produktów i umieścił pochyłe napisy na całym spodzie klawiatury For Gamers by Gamers. Nakładki to A B S Double Shot z całkiem przyjemną czcionką, która wpasowała się w moje gusta. Istnieje również wariant z nakładkami Phantom, czyli w zasadzie takimi puddingami, mówiąc bardziej potocznie. Są one wtedy do połowy mleczne i z chęcią przepuszczają podświetlenie, czyniąc je takim rozlanym na całej klawiaturze. Wracając jednak do samych zamontowanych yy, nakładek w moim egzemplarzu, to warto pamiętać, że dzięki temu, że nadruk nie został wykonany metodą laser etched, to nie powinniśmy martwić się ścierającą czcionką. Jednak legendy to samo naniesienie farby na keycap, więc on może się ścierać. Jednak w moim przypadku nie udało się tego dokonać podczas używania oraz próbach ścierania paznokciem, więc rozwiązanie wydaje się dosyć trwałe. Switche, no klawiatura występuje z dwoma rodzajami przełączników, Razer Yellow oraz Razer Green. Za ich autorskimi switchami kryje się nie kto inny jak marka T T C, czyli w klawiaturze otrzymujemy przełączniki od firmy T T C z logiem marki Razer. Oczywiście to nic złego, bo samo T T C robi naprawdę doskonałe przełączniki, na które osobiście poluję już jakiś czas, aby wrzucić do swojej klawiaturki, więc styczność z nimi w tym modelu to sama przyjemność. Działają naprawdę, ale to naprawdę dobrze i jako że mam do dyspozycji model na przełącznikach liniowych, to przyznam, że są one bardzo płynne, a zarazem ta płynność nie jest bezpłciowa i pusta.
Marka chwali się, że przełączniki posiadają przezroczysty housing, a przecież bardzo dużo przełączników takowy posiada i ciężej będzie znaleźć przełączniki, które takiego nie mają. Niemniej firmie głównie chodzi o wbudowaną diodę L E D w przełącznik, która odpowiada za podświetlenie. Jak już wcześniej wspomniałem, diody L E D zostały umieszczone w przełącznikach, co marka Razer tłumaczy lepszą jakością podświetlenia i faktycznie jak dla mnie jest ono bardzo mocne i po prostu ładne. Na minus zasługuje zarządzanie nim z poziomu klawiatury, które jak dla mnie działa bardzo topornie i pomimo wciskania kombinacji klawiszy nie udało mi się uzyskać wpisanych tam trybów podświetlenia. Nadrabia to aplikacja, która jest bardzo rozbudowana. Oprogramowanie dedykowane dla tego modelu to Razer Synapse. Wspomnę tylko, że nie występuje ono w polskiej wersji językowej, więc trzeba posiłkować się angielską. Za jego pomocą możemy przypisać dowolną funkcję do każdego z przycisków, co z pewnością ma swój ogromny plus. Nie zabrakło również trybu gamingowego, który blokuje kombinację klawiszy Alt plus Tab oraz Alt plus F cztery, a także przycisk Windows. W drugiej zakładce dostosujemy jasność podświetlenia oraz możemy wybrać, czy podświetlenie ma być aktywne pomimo wyłączonego monitora. Po prawej stronie znajduje się rozwijana lista jedenastu gotowych trybów podświetlenia oraz przycisk do zaawansowanych opcji świetlnych, które możemy dostosować po pobraniu rozszerzenia do aplikacji o nazwie Chroma Studio. W niej przypisujemy dowolny tryb podświetlenia dowolnemu przyciskowi, więc ogromni fani świecidełek powinni poczuć się jak ryba w wodzie. Razer BlackWidow V trzy Mini Hyperspeed to klawiatura ze świetnymi przełącznikami, oprogramowaniem i wyglądem. Cieszy komunikacja bezprzewodowa na dwa sposoby oraz bardzo długi czas pracy na baterii. Otrzymujemy także naprawdę solidną konstrukcję, która w finalnym rozrachunku ma parę mankamentów, o których można zapomnieć podczas użytkowania.